W tym filmie pokażę Ci, jak działa mózg Twojego klienta i co nazywamy przewidywalną irracjonalnością. A jak obejrzysz go do końca, przestaniesz konkurować ceną i zaczniesz wygrywać zlecenia, na których naprawdę zarabiasz. Wyobraź sobie, że ten domek to jest Twoja firma, a prowadzenie firmy to jest coś więcej niż pasja. To miejsce, gdzie rzemiosło spotyka się z twardym biznesem. To wszystko musi opierać się na czterech filarach: umiejętności, zarządzanie, marketing i sprzedaż. Jeżeli jeden z tych filarów jest słaby, prędzej czy później cała ta wieża się zawali. W tym filmie zajmiemy się ostatnim filarem.
Brak czasu? Gotówki? Pomysłów na rozwój firmy? DataBot zamienia chaos w konkretne decyzje biznesowe.
Klient znowu prosi o rabat? Zanim opuścisz cenę choćby o złotówkę, posłuchaj tego. Pytanie o rabat to najczęściej sygnał, że jeszcze nie zbudowałeś wystarczającej wartości w oczach klienta. Problem nie leży w Twoich umiejętnościach negocjacyjnych, ale w założeniu, że klient podejmuje decyzję logicznie. Otóż nie. Jego mózg działa na zupełnie innym systemie operacyjnym. To, co dla ciebie jest korzyścią, dla niego jest stratą. To, co dla ciebie jest stratą, dla niego jest korzyścią. W tym odcinku dam Ci do niego instrukcję obsługi. Zrozumiesz, dlaczego Twoje racjonalne argumenty tak często trafiają w próżnię i dowiesz się, jak to zmienić, żeby klienci wreszcie zaczęli płacić za jakość, a nie tylko za metry. Ignorowanie psychologii klienta w polskiej branży budowlanej czy jakiejkolwiek innej branży usługowej to jest jak wróżenie z fusów. Każda rozmowa handlowa, każda wycena staje się loterią. Konsekwencja? Wieczna walka o cenę, zbijanie marży do zera, tylko po to, żeby złapać robotę. Frustracja, że znowu przegrałeś z kimś, kto zaoferował nierealnie niską stawkę. To prosta droga do zajechania siebie i firmy. Kiedy zrozumiesz, co naprawdę siedzi w głowie twojego klienta, będziesz wiedział, co mu powiedzieć, żeby przestał gadać o cenie, a zaczął słuchać o wartości. Zamiast mówić do klienta, musisz nauczyć się mówić do jego emocji. Żebyś dobrze zrozumiał, podam Ci kilka przykładów.
Rodzina osiemset plus to nie jest jakaś tam nazwa programu. Tu wjeżdżają do gry konkretne mechanizmy psychologiczne. Awersja do straty, efekt posiadania, kotwiczenia. Jaki jest efekt? Lojalność wyborcza oparta na lęku przed utratą konkretnej kasy. Lex Czarnek. Jakie mechanizmy tu zagrały? Ramowanie zagrożenia wolności. Personalizacja wroga. Tożsamość grupowa. Efekt? Mobilizacja elektoratu negatywnego. Zjednoczenie bardzo różnych grup, rodziców, nauczycieli, przeciwko wspólnemu wrogowi. Czyste powietrze to też nie jest jakaś tam neutralna nazwa programu. Jakie mechanizmy tu działają? Ramowanie pozytywne. Zdrowie, czystość, bezpieczeństwo, awersja do straty, strach przed chorobami, smogiem, kosztami leczenia, odpowiedzialność rodzinna. Robisz to dla dzieci. Efekt? Ludzie nie myślą o parametrach pieca. Myślą o zdrowiu, o spokoju i o tym, że są odpowiedzialnymi gospodarzami. A ci, którzy się na to nie godzą, bo nie stać ich na wymianę pieca, są trucicielami według społeczeństwa, bo ich tak zaprogramowano, przekazem, który jest w mediach. I teraz najważniejsze pytanie. Jak ty to możesz wykorzystać w swojej firmie? Zamiast mówić klientowi, tu są lepsze materiały i solidniejsza robota, zacznij mówić językiem jego autopilota, awersja do straty. Rozumiem i szanuję, oszczędności są bardzo ważne w życiu, ale tańsze rozwiązanie naszego problemu oznacza ryzyko poprawek za dwa lata, a więc nie będę mógł udzielić panu gwarancji. Rozumiesz, co się teraz stało? Ty nie powiedziałeś do klienta, ty powiedziałeś do jego emocji, że jest ryzyko, że za dwa lata trzeba będzie to naprawiać. Wywołałeś w nim strach. Klient przestaje porównywać ceny, a zaczyna porównywać emocje. A tam wygrywa ten, kto lepiej rozumie ludzki mózg, a nie ten, kto ma najtańszą ofertę. I dokładnie to samo dzieje się w twojej firmie. Nie przegrywasz dlatego, że robisz coś gorzej. Przegrywasz dlatego, że mówisz do rozumu, a decyzje zapadają w emocjach. Jeśli chcesz przestać walczyć ceną, musisz zrozumieć, jak ten mechanizm działa. Podzieliłem te wszystkie informacje na trzy filary. Pierwszy, koniec ery racjonalności, czyli dlaczego stare założenia nie działają. Zacznijmy od zburzenia mitu, na którym większość z nas budowała swoje myślenie o sprzedaży. Mitu idealnie logicznego klienta.
Przez lata w biznesie panowało przekonanie o istnieniu homo economicus, klienta komputera. Zakładano, że człowiek analizuje wszystkie dane, porównuje oferty i zawsze wybiera tę najbardziej opłacalną.
Problem w tym, że to jest kompletna bzdura.
I tu na scenę, cały na biało, wchodzi pan Zdzisiek. Dlaczego to pan Zdzisiek tak często wygrywa, rzucając cenę z kosmosu? Bo ty, uzbrojony w mit logicznego klienta, przygotowujesz mu szczegółowy kosztorys, licząc na jego analityczny umysł.
A pan Zdzisiek
uderza prosto w emocjonalny autopilot klienta jednym hasłem. Będzie tanio.
Twój klient nie analizuje.
On już to kupił. On czuje ulgę na myśl o oszczędności. Twój racjonalny argument nawet nie ma szansy wystartować. Bo klient nie myśli o jakości, on już widzi swoje wakacje. Nowoczesna ekonomia behawioralna, której pionierem był między innymi Dan Ariely, udowodniła, że nasze odejścia od logiki nie są przypadkowe. Nazwał to zjawisko przewidywalną irracjonalnością. Oznacza to, że błędy, które popełniają ludzie w myśleniu, są systematyczne i powtarzalne. Klient, który upiera się przy najtańszych materiałach, mimo że wiesz, że to zły wybór, nie jest złośliwy. On po prostu działa według przewidywalnego schematu. Czas poznać zasady gry, które obowiązują naprawdę. Skoro już wiemy, że stary model myślenia jest do niczego, zobaczmy, jak naprawdę działa mózg człowieka. Filar drugi. Dwa biegi w mózgu człowieka. Autopilot i pilot. Wyobraź sobie, że mózg twojego klienta i każdego człowieka ma dwa tryby pracy, dwa biegi. Poznanie ich to klucz do skutecznej komunikacji. Noblista Daniel Kahneman opisał je jako system jeden i system dwa. My nazwiemy je autopilotem i świadomym pilotem. Pomyśl o autopilocie jak o swoim majstrze na budowie. Działa na czuja, ma doświadczenie, podejmuje setki szybkich decyzji bez zastanowienia. Jest szybki, intuicyjny i emocjonalny. Ten tryb pracy mózgu odpowiada na przykład za jazdę samochodem. Robisz to szybko, automatycznie i bez zastanowienia. A pilot?
To jest skrupulatny inspektor nadzoru, który włącza się rzadko, gdy trzeba przeanalizować skomplikowany projekt. Jest dokładny, analityczny, ale leniwy i zużywa masę energii. Odpowiada na przykład za to, czy dobrze uzupełnisz zeznanie podatkowe na koniec roku. To jest kilka godzin pracy w ciągłym skupieniu. Więc mózg unika jego włączania jak ognia z bardzo prostej przyczyny. Praca w trybie pilota jest dla mózgu bardzo męcząca. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Twój klient widzi twoje czyste, oznakowane auto firmowe, twoich pracowników ubranych w porządne ubrania robocze, logo firmy na plecach, a jego autopilot od razu myśli: porządna ekipa, fachowcy, na pewno nie są tani. A co, gdyby odwrócić to w drugą stronę? Wyobraź sobie, że podjeżdżasz do klienta starym Passatem kombi, graty w bagażniku. Twój klient od razu ma w głowie dwa hasła i oba są dla ciebie złe. Pierwsze hasło to będzie tanio, jak u pana Zdziśka. A drugie to ciekawe, co ten artysta mi tu zepsuje. Oczywiście możesz go później oczarować w rozmowie, sprawić, żeby zmienił zdanie o tobie, ale będzie ci dużo trudniej. To jest pierwsze emocjonalne tak lub nie twojego klienta. Dopiero potem leniwy pilot włącza się, żeby przeanalizować kosztorys i znaleźć logiczne alibi, które usprawiedliwi decyzję podjętą na podstawie pierwszego wrażenia. Jeśli pierwsze wrażenie jest słabe, pilot będzie szukał dziury w całym, żeby cię odrzucić.
Kluczowy wniosek jest jeden. Większość decyzji zakupowych podejmuje emocjonalny autopilot.
Leniwy pilot włącza się później, głównie po to, żeby logicznie uzasadnić wybór. Intuicja daje poczucie kontroli, pozwala w ekspresowy sposób podejmować powtarzalne decyzje, ale też często się myli. Ale to nie znaczy, że jest zła. To znaczy, że często działa na nieaktualnych danych. Dokładnie tak samo działa twój klient. I dokładnie tak samo działasz ty czy ja. I jaka jest z tego lekcja dla ciebie?
Twoja intuicja, nawet po dwudziestu latach pracy, może cię wodzić za nos.
Jesteś przekonany, że klient chce najtańszych paneli na dach. A co jeśli on tak naprawdę panicznie boi się przeciekającego dachu i problemów, a o cenie gada tylko dlatego, że to jedyne, co potrafi porównać?
Twoim zadaniem nie jest więc sprzedawanie paneli.
Twoim zadaniem jest sprzedawanie spokojnego snu w czasie ulewy.
Skręć w lewo.
To jest zupełnie inna rozmowa i zupełnie inne pieniądze. Przestań zakładać, co jest dla klienta lepsze. Zacznij rozumieć, czego on się naprawdę boi i o czym marzy. Te zasady są potężne. Fundamenty, na których się opieramy, takie jak model dwóch systemów Kahnemana, są solidne jak beton. Zostały potwierdzone w setkach niezależnych badań i stanowią kanon wiedzy o ludzkich decyzjach. Wie o nich każdy sprzedawca fotowoltaiki, każdy polityk czy celebryta. Ale niestety nie wie o nich większość małych przedsiębiorców. Poznaj je, a wyprzedzisz swoją konkurencję. Dobra, dojechaliśmy do końca. Jeśli masz zapamiętać tylko trzy rzeczy, niech to będą te zasady. Twój klient nie jest maszyną. Zapomnij o logicznym robocie. Kierują nim emocje, uprzedzenia i skróty myślowe, które są przewidywalne. Emocje decydują, rozum usprawiedliwia. Prawie każda decyzja rodzi się w emocjonalnym autopilocie. Analityczny pilot wkracza głównie po to, by znaleźć logiczne argumenty na poparcie już podjętego emocjonalnego wyboru. Twoim zadaniem jest uwieść autopilota. Twoja oferta musi dobrze wyglądać i dobrze brzmieć, zanim klient zacznie analizować jej szczegóły. A jutro rano, jako pierwszy krok przy następnej rozmowie z klientem, spróbuj posłuchać nie tylko tego, co mówi, ale z którego biegu mówi. Czy to jego szybki autopilot, czy analityczny pilot. I teraz, gdy wiesz, jak myśli klient, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić następnych materiałów. A w następnym filmie opowiem Ci o efekcie zakotwiczenia i efekcie wabika, dwóch potężnych technikach, które pozwolą Ci kształtować wartość Twojej oferty. Daj znać w komentarzu, co myślisz o tym materiale. Dla nas, twórców internetowych, każda aktywność pod filmem jest bardzo cenna. Dzięki za Twój czas i do zobaczenia w kolejnym materiale.